Witam Was, kochani, serdecznie. Gdy dzisiaj rano kręciłem dla Was filmik w pięknym miejscu, zapomniałem nagrać właśnie tego powitania. Czołówka też zresztą nagrywana jest w różnym czasie, w różnym miejscu. No a później poranne gadanie, więc dzisiaj takie pomieszanie z poplątaniem. Ale cóż, zapraszam. Jedziemy. Witam Was, kochani, serdecznie. Jak zwykle ostatnimi czasy w sobotni poranek. No dzisiaj znowuż jest przepięknie. Zobaczcie sami, muszę Wam to pokazać. Przepiękny sobotni poranek. No i powiedzcie sami, jak tutaj nie uwielbiać Pana Boga w tym Jego dziele stworzenia, w tak przepięknej przyrodzie. No, serce się samo wyrywa. Ja tu dzisiaj z rana już jestem i będę zaraz właśnie się rozkoszował tą przyrodą i dziękował Panu Bogu, że to wszystko stworzył dla nas. Ale to za chwilę, zanim to jeszcze chciałbym się z Wami właśnie podzielić ten krótki filmik, krótka taka strzała do Was, kochani, takie przemyślenia z wczorajszej Ewangelii, bo bardzo mocno wczorajsza Ewangelia mnie poruszyła, tak naprawdę strzaskała moje serducho, oczywiście w pozytywny sposób, dało mi to bardzo mocno do myślenia. Już mówię, o co chodzi. Wczoraj czytaliśmy Ewangelię Świętego Łukasza, rozdział 11 i była tam mowa o tym, jak jeżeli duch nieczysty opuści człowieka, to gdzieś tam się błąka po jakichś bezwonnych miejscach, no i nie znajduje spoczynku, więc wraca i gdy zastaje właśnie serce człowieka takie czyste, powymiatane, posprzątane, przyozdobione, to woła jeszcze kolejnych 7 duchów i wracają tam, zamieszkują w tym człowieku i stan tego człowieka jest gorszy niż wcześniej, przedtem, nie? I na pierwszy rzut oka wydaje mi się, ja tak przynajmniej to odbierałem, myślę, że wielu z nas może tak czytać tą Ewangelię, no, że to nas to jakby nie dotyczy, nie? Że no ten duch nieczysty, który wychodzi z człowieka, to jakby te grzechy, wielkie grzechy w naszym życiu, których się pozbywamy i jakby już nie grzeszymy. Ja tak przynajmniej w mojej sytuacji tak jest, nie? Że no kiedyś grzeszyłem tymi wielkimi grzechami, nie? No chlałem, ćpałem, nieczystość, zdarzało mi się kraść, pobić kogoś, no to było straszne. Dzisiaj już tego wszystkiego nie robię. Pan Bóg mnie z tych największych grzechów wyzwolił, uwolnił i chwała Mu za to. I myślę, że większość z nas też tych wielkich grzechów na co dzień nie popełnia, nie? Dlatego myślimy, że ta Ewangelia może tak nie do końca nas dotyczy, nie? Ale do mnie to wczoraj mocno Pan Bóg się przebił przez tą taką pierwszą warstwę czytania tej Ewangelii i doszło do mnie, że nawet ja właśnie człowiek, który stara się być z Panem Bogiem. Myślę, że wielu z was, którzy gdzieś tam żyją wiarą, nie? Mają te życie takie poukładane, czyli codziennie się modlą, chodzą do kościoła, starają się żyć wiarą i można powiedzieć, że kochają Pana Boga. Tak samo jak jest w moim przypadku, to wydaje się, że to nas nie dotyczy, nie? Ale do mnie wczoraj dotarło, że gdy jesteśmy w takiej jakby stagnacji, przyzwyczajamy się do takiego życia wiarą, mamy poczucie, że żyjemy z Panem Bogiem, to możemy wpaść w taką pułapkę, bo takie słowo do mnie wczoraj przyszło, takiego uśpienia. Ospały, uśpiony wiarą, nie? Bo wydaje mi się, czytając Słowo Boże, że każdy z nas, aby sprawdzić, czy jesteśmy w dobrym miejscu wiary, czy idziemy w dobrą stronę, no to można to sprawdzić tylko w jeden sposób. Czy nasza wiara przynosi owoce. Jakie owoce? A to oddaje bardzo mocno taki werset z Jakuba 1,22 i to też się właśnie łączy z tym, co ostatnio właśnie ten werset bardzo mocno do mnie przemawia. Przez ostatnich parę dni bardzo mocno tym wersetem się modliłem i on się łączy jakby z tą Ewangelią. I tam jest napisane, że wprowadzajcie zaś słowo w czyn, abyście nie byli tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. <clears throat> Że właśnie my w takim stanie wiary, gdzie wydaje się, że wszystko jest dobrze, możemy być tylko słuchaczami. Gdy nie przychodzimy, nie przynosimy owoców, czyli nasza wiara nie powoduje, że te słowo, którego słuchamy, nie? Bo modlimy się, słuchamy słowa, chodzimy do kościoła, słuchamy homilii i jakby jesteśmy tylko tymi słuchaczami, którzy oszukują samych siebie, ponieważ nie wprowadzamy tej nauki w czyn. Nie? Czyli dla mnie wyznacznikiem wiary, czy jestem w dobrym miejscu, czy idę w dobrą stronę, czy idę za Panem Jezusem, jest to, czy to moje życie religijne mnie zmienia, a zmienia mnie w postaci takim, że wydaje owoce, czyli działam, czynię coś dobrego. I to nie muszą być jakieś wielkie rzeczy, oczywiście wielkie też jak najbardziej, ale zaczynając od tych najmniejszych, czyli w mojej codzienności. Czy moja modlitwa doprowadza do tego, że czynię miłosierdzie, czy służę drugiemu człowiekowi. Mój dzień wygląda tak, ja często o tym powtarzam, ale to jest takie dla mnie mocne. Mój dzień wygląda taki, że wracam około godziny 18 z pracy, mam tak naprawdę 3-3,5 godziny życia w domu. A no mam, jest nas pięcioro, nasza rodzina, moja żona, trójka dzieci, ja. No i wiecie, przychodzę zmęczony, No i oczywiście obiad mam podany, żona jest zawsze wcześniej w domu, więc ten obiad przygotuję. Jest kochaną żoną, dziękuję Ci, słoneczko, za to, że tak dbasz o mnie, zresztą widać. I no zjem ten obiad i wiadomo, chciałoby się, już jest późno, chciałoby się trochę odpocząć i tak dalej, po całym dniu pracy. No ale patrzę, że no gary stoją w zlewie, no bo żona zrobiła obiadzik, wiadomo, i nie ma czasu jeszcze tego pozmywać. A tych garów do zmywarki ciężko wrzucić, więc zawsze stoję przed takim wyborem. I tutaj właśnie słowo w czyn, takiej drobnej rzeczy, nie? Tutaj właśnie się okazuje, oczywiście to nie jest łatwe, bo czasem mi się to nie udaje, ale podejmuję taką walkę z Panem, z tym moją słabością i z moim egoizmem, nie? I żeby właśnie to zrobić, żeby jej pomóc, żeby umyć, sprzątnąć to, ładnie umyć te wszystkie gary, których <laughs> tak bardzo nie lubię myć, ale robię to. Staram się. Właśnie z miłości do niej. Widzę, że ona sobie już odpoczywa, żeby sobie odpoczęła, nie? Że ja to chcę zrobić, bo kocham jej, pragnę jej szczęścia. Pragnę zrobić jej przyjemność, nie? Później dzieciaki. Przychodzi zaraz mały, chce ze mną tam się pobawić, poszaleć. Ja musiał już tak sobie usiąść, posiedzieć chwilę, odpocząć, nie? Ale spędzam z nim czas, gdzieś tam już taki <laughs> zmęczony, czasami tak jest. Nie zawsze mi się to udaje oczywiście, bo to jest walka, nie? Musimy tę walkę podejmować. I tak naprawdę gdzieś tam tata coś potrzebuje, nie? Bo też mieszka blisko, gdzieś tam zadzwoni, coś. I cały dzień gdzieś tam ciągle jest ta walka. A kurde, nie chce mi się, ale dobrze pójdę, nie? Nieraz mi się oczywiście to nie udaje. Ale gdy mi się uda tak dzień przeżyć, te popołudnie, krótkie popołudnie, że gdzieś tu pomogę, tam pomogę i tak naprawdę wracam, jeszcze mi zostało to moje pół godziny modlitwy, więc idę do kaplicy. Już godzina nieraz pół do dziesiątej, dziesiąta, do wpół do jedenastej, jeszcze pół godziny posiedzę z Panem Bogiem. Przy Nim postaram się trochę odpocząć. Wtedy kładę się do łóżka i czuję się taki spełniony. Czuję się, że Pan Bóg we mnie był i że te słowo wprowadziłem w czyn, nie? I to są takie drobne rzeczy naszej codzienności, każdy z Was je ma. Ale oczywiście też Pan Bóg jakby wzywa nas do szerszego spojrzenia na ludzi, którzy poza naszą rodziną, którzy są potrzebujący, nie tak wielu ich jest. Na przykład wczoraj właśnie w związku z tą Ewangelią tak mi poruszyło to serce, że zacząłem myśleć, Panie Boże, ja tak mało pomagam innym ludziom, tyle ludzi jest nieszczęśliwych, potrzebujących, którzy nie mają jedzenia, dzieci biednych, nie? No i tak mi przyszło w sercu, że powinienem raz w miesiącu zawsze wypłacić jakąś kwotę, na tyle, ile mnie stać, gdzieś tam właśnie poszukać jakiejś organizacji, czy jakichś ludzi, którym mógłbym pomóc. I od razu oczywiście pokazała mi się gdzieś tam w Facebooku, przeglądałem, czy filmiki jakieś oglądałem i tam właśnie też była ta Fundacja Polskich Rodzin imienia Świętego Jana Pawła II. Bardzo fajne teraz mają dzieło, zbierają na taki dom pomocy, gdzie chcą właśnie pomagać tym dzieciom właśnie najbiedniejszym, kobietom też samotnym, wychowującym dzieci. Chcą kupić ten budynek duży i gdzieś tam go urządzić, żeby tych ludzi tam przyjmować, żeby mieli takie swoje miejsce. Niesamowite dzieło, wiecie, od razu Pan Bóg mi podsunął, jak tylko poruszył moje serce właśnie w tym słowie, to że podsunął dzieło, które mogę wspomóc. Wstawiłem wczoraj na Facebooku, jakbyście chcieli sobie wejść na mojego Facebooka, tam jest link do tego, może ktoś z Was chciałby jakoś wspomóc. Nie wiem, tak tylko dzielę się tym, co się dzieje w moim życiu, nie? Jak Pan Bóg do mnie mówi słowem.
Jak mi przemienia, więc kochani, no taka refleksja. Chcę was z tym zostawić, abyście przemyśleli sobie, jak wygląda wasze życie wiary, nie? Czy ono się przekłada na nieustanne myślenie o tym, że chcę się zmienić, że chcę być lepszy, chcę bardziej pomagać. Czy ono się przekłada na to, że walczymy z naszymi słabościami, z naszym egoizmem w naszej codzienności, nie? Bo jeżeli nie, jeżeli tylko się modlimy, no to mamy właśnie taki dom posprzątany, wymieciony, a on jest pusty jakby, nie? W każdej chwili ten grzech się wkrada. Nawet, wiecie, nie chodzi o te wielkie grzechy, tylko właśnie ten grzech niedzielenia się, nie wprowadzania słowa w czyn, nie dzielenia się tym słowem, nie służenia ludziom bardziej niż to po prostu umiemy robić, nie? Nie zmagając się z tym. To są te grzechy, które wracają. Te 7 grzechów. Taka nasza obojętność trochę, taka rutyna życia, nierozwijanie się w służeniu drugiemu człowiekowi, w miłosierdziu, w kochaniu, nie? Jest takie mocne i bardzo trudne. Ale bardzo też możliwe z Panem Jezusem Chrystusem. I to jest jakby cel naszej wiary, żebyśmy ciągle to w sercu mieli i ciągle w naszym umyśle Pan Jezus nam to podpowiadał i byśmy starali się to robić. Oczywiście nie zawsze to się udaje, ale żebyśmy ciągle mieli to w sercu. Mocne słowa. No ale ja od razu wczoraj, mówię, taki poruszony tym słowem, wprowadziłem <laughs> w czyn Słowo Boże. No i będę się starał robić to cały czas, regularnie. Tyle, kochani. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Miło było się z Wami spotkać. Życzę Wam jak zwykle przepięknej soboty, przepięknego tygodnia, weekendu, dobrego, no i pełnego właśnie tych prób, mam nadzieję udanych, wprowadzania słowa w czyn, abyśmy nie byli tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Tak nam dopomóż Bóg. Niech tak się stanie. Amen. Kochani, pamiętajcie o modlitwie za mnie. Ja oczywiście pamiętam o modlitwie o Was, czasami raz jakiś czas. Ten mój piątek taki modlitewny, gdy poszczę, cały poświęcam właśnie w Waszych intencjach. Niech Pan Bóg dotyka naszych serc, umacnia nas i prowadzi nas właśnie do tej pełni szczęścia w odkrywaniu Jego w naszym życiu. Dobra, tyle, bo się rozgadałem. Idę, bo Pan Bóg czeka. Pan Bóg czeka. Amen. Pozdrawiam Was z całego serca. Z Bogiem. Trzymajcie się. Pa.